I siemano widzowie, dzisiaj zagramy w taką gierkę, gdzie się walczy i nazywa się Chaos. I więc zagrajmy sobie w tą gierkę i Max chce mnie w ogóle zabić i mnie zabili prawie już. O, zabili mnie. No i właśnie o to chodzi w tej grze, że chcą mnie zabić w ogóle. I ja nie wiem, o co chodzi. I dzisiaj walczę z Maxem. Walczę z Maxem tutaj. Pojedynek.
Ratunku!
Co cię biją po tyłku? Jakieś problemy w życiu masz?
Jakiś bacon mnie zabił, no.
No nie, pożałujesz tego, bacon. No kurde, co on bierze? Co on robi? Jakieś wygibasy.
Besy.
Wygibasy, kupasy jakieś robi.
Besy. 2 versus 1.
O kurde. No jednak bacony są lepsze od prosów.
No.
Bo jestem głupi.
Dawaj.
Nawet nie jestem prosem, widzę, więc one są lepsze od nubów w ogóle, bacony.
No dobra, jednak nie zrobiłem bacona, bo on fajny.
Ja jestem nubem, widzowie, i chcę tego bacona zabić. Nub czy pokona bacona? Tego właśnie się przekonamy. No i nie, niestety bacon dwa mnie zabiły. Bacon is pro i zwykły bacon mnie zabili. Niestety to jest najgorsze. Jeszcze macham pałką jak jakiś papijak i w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale mam najlepszą broń na świecie.
Weź to ołówek masz.
Najlepszą broń na świecie mam.
O, ale masz słabą. Ej, to się nie... Ty mnie zabijałeś z daleka.
Ej, widzowie, to jest bardzo dobra broń, polecam.
Zostaw mnie, idź stąd!
<laughs>
Dawaj!
O nie, ktoś chce mnie zabić, ale jakieś nubki chcą mnie zabić. O, zabrali mnie poza świat. No i aha, wiesz, że ten gościu mnie wziął, żeby mnie zabić?
No, ja chciałem...
A to Max, mówiłem ci, że oni to robią, żeby go porwać i wrzucić do rzeki. Niestety tak jest.
Nie, bo on chciał wziąć kogoś innego, ale cię wziął przypadkowo i cię zabił po prostu. No tak. Ty kurde. Mam małe gówno.
Zginę, zginę od niego.
Mam mniej niż gówno.
No kurde, Blackway, weź mnie zostaw. Ty czarnuchu jeden.
No, ej, zostaw tego murzyna.
Czarnuchy wszystkie mnie wkurzają.
Zostaw murzyna.
Nigdy murzynów nie zostawimy.
Ty kurde. No to ja ci nie zostawię. Hej, to jest nie bacon.
Zostań tu.
Co chcesz ode mnie, nubku?
Kubku.
Kubku chcesz w dupę?
Oż ty. Jakby to się nie liczy. Mało, mało, mało.
No tak, ale i tak chciałem to zrobić.
Zostaw mnie.
Bo mi przeszkadzałeś.
Och, to kurde, powiedziałeś. Teraz lepiej, jak nie zauważysz, to lepiej się chowaj.
Ja cały czas tego samego gościa biję. I mu nie dam spokoju.
Ja ci też za chwilę nie dam. Jakby to lepiej już uciekaj. Uciekaj, mówię ci, uciekaj, to jest...
Uciekam z swojej dupy, mam uciec, no.
Ty, widzisz moje... To jest znak, że lepiej uciekaj. Pierwszy. Ja trafiony. Ale kiedy cię już strzelę, osty. Osty.
I easy z tobą.
Zostałem?
No.
Dobra.
Rzeczywiście lepiej na telefonie się gra, prawda?
Na telefonie.
No, najlepiej. Na telefonie jest.
Masz taki mały ekran, że twoja głowa nawet tam się nie zmieści. Jakby coś to na tablecie, a nie na tablecie zmieści.
O, znowu tego samego bijemy. W mordę chcesz, gościu. O ty kurde.
Jakby to nie jestem na głównie, tylko na tobie.
Bije mnie, bije mnie, co ty, gościu, robisz?
No gościu się zabije. Proste.
No. Zginął. I co, nopku? Myślisz, że mnie od razu pokonasz? Zabiłeś mnie, ale w tym samym czasie zabiliśmy.
O, elo, chodź tam.
O, jeszcze dziwniejszy jest gość, który chce mnie nawalić w ogóle. Ale mu się nie uda. No może mu się uda.
No.
Ma duże szanse, no i wreszcie mu się po sekundzie uda.
Ej, ty robisz daba. Robiłeś przed chwilą daba.
Kurde, jak to... Ej, jak się mówiło dub? Bo ja nie wiem, jak to był taniec. W Fortnite był taki, czy mi się czy nie? Kurde, ja nie wiem, co to był za taniec.
Oż ty. Oż ty.
No znowu jakimś pijakiem jestem, no co jest?
Czekaj, bo
No dlaczego? <laughs> Nie chcę tak w prawdziwym życiu wyglądać. Aha, to bardzo ciekawe. Ja myślałem, że nie zginiesz. Znaczy, ja myślałem, że zginiesz, a raczej sam od siebie, że się zastrzelisz sam.
No. Ej, ty lepiej nie idź do mnie, mam mało.
A ja też. A mam mało.
Masz dużo, masz więcej niż...
Chodzi mi, że mało w mózgu mam, to ja nie wiem, o co ci chodzi.
A ja mam mało życia.
A ja mało w mózgu mam w ogóle, ja nie wiem.
Nie.
Wszystko czysto, czysto,
I Max, pokażę ci sztuczkę. Zobacz, Max, wejdź na te kółko.
A ty nie
Bardzo, bardzo polecam. Wejdź na te kółko.
Jakie kółko?
No tam na moście takie jest.
Jakie kółko na moście?
No zobacz, wejdź do mnie tam.
Dobra.
Wejdź, fajne kółko to jest po prostu.
O nie, czekaj. Ale nie wiem, co się stanie, jak ja wejdę na to przecież.
Ja nie wiem, ale bardzo fajne.
Dobra, no to wejdę.
Może do nieba polecisz? Nie wiem. Takie bardzo fajne kółko znalazłem.
Dobra, czekaj, czekaj, ej. Czekaj, coś ci zrobię, pokażę.
No.
Zamknij oczy.
No, zamknęłam.
Odwróć się po prostu, odwróć się. Odwróć się.
Nie tak łatwo.
Oż ty. Oż ty. Zginąłem. Kurde.
No chyba jednak nie zadziałał i twój proces zamknięcia oczu, bo nie zamknąłem oczu. <laughs> No i co myślisz?
Dobra, ej, chcesz wejść takie kółko? To jest takie konfetti. Konfetti.
A, no to ja już próbowałem. Bardzo fajnie, nie chcę drugiego razu. Bardzo fajne jest, nie chcę drugiego razu. Chciałam sobie pokazać, bo mam bez konfetti, tylko tam do nieba polecisz i jeszcze tego nie było.
Dobra, jesteś mój. Ej, nie no, zostaw mnie. Dobra, już nie żyję, nie żyję.
Nie, znaczy żyjesz jeszcze.
Nie żyję.
Żyjesz przecież. Jeszcze trochę cię dokończę. No. I już do końca zginęłeś.
No teraz na tym odcinku robię, że ja jestem taki głupi i nawet nie umiem grać.
Który chce mnie zabić, dlatego że nie dał mu odpowiedzi na sprawdzianie i chce mnie teraz strzelić i ma maczugę w ogóle. I mam lagi jeszcze do tego. I nawet mnie zabił w ogóle. No co ja przewiduję przyszłość? Max, ja przewiduję przyszłość. Nie wiesz, jaką ja mam supermoc. Ty zaraz zginiesz. <laughs> No nie, no nie. Przewiduję przyszłość. Zaraz wejdzie na ciebie baba i zacznie cię całować, a potem ty zaczniesz na nią pierdzić i ona się zesra.
O kurde, kurde, bo jestem w szkole, ciężko w sensie. No się wystraszyłem.
<laughs> Ej, Max, gdzie ty jesteś?
Na
Max, a to nie jesteś ty czasem, bo to bardzo fajnie wygląda. O, no, o, zabiłem Nottinga, bardzo fajnie. W rzece tonął, w rzece tonął. Uratowałem go. Mnie, bo chciał sobie zginąć. Max, gdzie jesteś? Udajesz nubka? Czy co ty robisz? Czy ty strzelasz sam w siebie? Ja nie wiem, co on robi, widzowie. Napiszcie w komentarzu, co on robi w ogóle, bo ja nie wiem. Co ty robisz, Max? Dlaczego udajesz jakiegoś nubka?
Nie wiem.
Nie wiem, poczekaj. Ale muszę ci niespodziankę pokazać. O, to niespodzianka właśnie była, niestety.
No, fajne niespodzianki.
Niespodzianka nie poszła, jednak zauważyłeś niespodziankę. Ale niestety jestem za twoimi plecami, więc nie pokonasz mnie.
No.
Nie, jesteś przed moimi plecami w ogóle. No zobacz, ja do ciebie dupą stoję i teraz zobaczymy, czy wygrasz to.
Dobra, zobaczmy.
Poczekaj, jak ja mam iść dupą do ciebie? Jednak nie poszło zgodnie wszystko z planem. Tylko Max po prostu tylko chce, żeby on się do mnie dupą odwracał. No dlaczego się odwracasz dupą do mnie? Tak nieładnie się odwracasz do mnie dupą. To bardzo nieładnie. Nieładnie, Max. Nieładnie, że tak się zachowałeś.
Bardzo ładnie, ładnie.
Dupą nie można się do mnie odwracać. Szacunek trzeba mieć. Szacunek.
Nie ma szacunku tu.
Nie masz szacunku? No rzeczywiście nie masz. Jestem twoją babcią, no co ty? Jestem twoją babcią. Musisz mieć do mnie szacunek, no co ty robisz?
Nie, jesteś moim głównym.
Jesteś moim gównem? To co?
Co?
To ja, co? No czyli powiedzmy jesteś moją dupą?
Nie.
Aha, no to dlaczego jestem gównem twoim?
Nie wiem.
No właśnie, no to właśnie... Nie wiem, może ja wysrałem siebie sam i wtedy się stworzyłem. O kurde, widzowie, to jakaś baba jest. Banos. Ej, wiesz, że jakaś dziewczyna pisze bacons?
Bekon.
Bekon na talerzu ona chce mieć. Więc połóż się do niej na talerz, no i będzie idealnie. Dlaczego?
A ja idę chcieć dynamit za jakiś tam.
Max, pokażę ci coś, jestem mordercą.
Okej.
Nawet nie umiem się bić w ogóle, nie umiem walczyć w ogóle, no z nozem, bo mam mało, mało zyca. Jestem głupi jak gówno.
Niestety ja się poddam.
Tylko tylko szczelimy.
No i niestety się poddałem.
O, tylko.
Ej, Max.
No.
Bawi się w chowanego z tobą. Zobacz, gdzie jestem za drzewem.
No.
Trzymam dla ciebie niespodziankę już. O, przyszłaś na porę w ogóle.
Oż ty. Ej, ja cię uderzyłem i ty nic nie dostałeś, haker.
Nie, nie jestem hakerem, tylko jestem, nie wiem, jestem nubkiem po prostu. Nubki taką potrafią, więc ja nie wiem, o co ci chodzi.
Mnóstwo potrafią nie być dostane przez maczugę, która ich uderzyła 100%.
Nie wiem, nubki potrafią wszystko.
Coś takiego.
No co, ja się strollowałem. A, mówili, że jestem hakerem. Mówiłem, że jestem nubkiem. Nubki wszystko potrafią. Ja chciałam teraz zginąć i zginęłam, widzisz? Nubki wszystko potrafią.
A nubki też potrafią.
Nawet chcę kogoś zabić, to zabiję go. No i widzisz, zginę.
A nubki nawet potrafią zabić hakera, który nie może być zabity.
No właśnie tak, tak nubki wszystko umiem. A prosty to nic nie umiem w ogóle.
Ja nie mogę nawet zabić jednego gościa, nawet nie umiem się zestrać.
No nie musisz się zesrać. O, cześć Nubek! Nubek, zobacz jaki dobry! Max! Zobacz jaki dobry, chodź Max. Zobacz. Zobacz jaki dobry! Tak, zobacz.
Nie,
Jaki dobry gościu. Dawaj, tu jest Nubek. Cześć Nubek. Dawaj, bijemy się, bo jesteśmy nubkami.
bo cię szybciej zabiję niż ty zrobisz gówno.
No i widzisz, nubki są bardzo dobre.
No od razu zginąłeś, kiedy
Nubki są bardzo dobre, a ja już nie jestem, ja jestem już prosem niestety.
go zobaczyłeś. Ej, ty zginąłeś dopiero kiedy go zobaczyłeś.
Wejdę sobie w kolec, ciekawe co się stanie. Na pewno nie skończy się wtedy odcinek, jak myślisz, Max?
Nie wiem, chyba się skończy kupa.
Nie wiem, chyba nic się nie stanie. Bardzo podejrzanie jest ten kolec. Ale nic. Może Nubek, gdy mnie zabije, to będzie koniec. Bardzo ciekawe. O nie, zginęłem, pa.